Telefonik do działu obsługi klienta Aldi. To tam trafia, oni są od tego.
W sklepie kierownikowi też można złożyć.
Nie, ja tego nie podpisuję.
Proszę pana, ja tutaj kupiłem wadliwy towar, państwo mi robicie ciągle problemy, naraziliście moje zdrowie i pan jeszcze nie chce przyjąć reklamacji.
22 82, kartą, gotówką.
No co pan? Pan jest kierownikiem w tym sklepie?
Tak.
No to pan to grzecznie przyjmie.
Nie, proszę pana, ja z panem rozmawiam normalnie i mówię, że tego nie przyjmę.
Dobrze, no proszę pana, na jakiej podstawie pan tego nie przyjmuje?
Proszę to wysłać do działu obsługi klienta. Oni od tego są, nie sklep.
Na jakiej podstawie, pan mi powie, na jakiej podstawie pan tego nie przyjmuje.
Nie, proszę pana. Pan to albo wyśle na dział obsługi, ja tego nie przyjmuję.
Ale proszę mi podać podstawę, a dlaczego pan tego nie przyjmuje?
Po prostu tego nie przyjmuję.
Ale dlaczego pan tego nie przyjmuje?
Bo ja od tego nie jestem, od tego jest dział obsługi klienta.
A jak pan od tego nie jest, jak pan jest tu kierownikiem, proszę pana?
Do tego jest zgłoszenie. Do tego jest dział obsługi klienta.
Kierownikowi się składa skargi i reklamacje, czy nie?
Proszę pana, to były zaszłe, minione czasy.
Proszę pana, było i
Od tego
No i co z
zadzwonię, bo...
teraz jest.
tego? Nie mój problem, że tutaj Aldi tak mnie traktuje i nie chce rozwiązać tej sprawy polubownie, to się...
Ale teraz mamy. Ale dlaczego? Proszę nie krzyczeć i proszę to zrozumieć. Zasady są teraz takie, że zgłasza się takie tematy do obsługi klienta, więc proszę to zrobić.
Ja krzyczeć dopiero mogę zacząć. W sklepie powinni też państwo tu przyjąć, jest kierownik, powinien pan przyjąć.
Ale pan wie, co my powinni, a
Na jakiej podstawie pan mówi, że nie?
Ja nic nie muszę przyjmować, proszę pana.
czego nie powinni.
Musi pan przyjmować, tak, ależ jasne, że pan musi, pan to mi przyjmie, podpisze.
Nie, nic nie muszę. Dobrze. Nic nie podpisuję, albo pan to wysyła do działu obsługi klienta, albo jak pan chce, może pan dzwonić na policję, ja tego nie przyjmuję.
Dobra, ja w tym momencie...